Halo, halo!
No, przepustkę dostałem, dostałem od ciebie, yy, Broncia, yy, na trzy dni, a mi się skończyła, będę potrzebował wystawić nową. Bo tylko na trzy dni miałem przepustkę.
Jo, jo, jo!
Jo?
Zastanowim się, zastanowi się. Moi drodzy, dzisiaj babka Bronka, taka inna odsłona trochę. Znowu ten agent Tomek się pojawił tutaj na Kociewiu, moi drodzy. A mój zięć, wie ta ten zięć, co, co mu tam, tam czasami pomaga, jak to Tomek, co z nim nagrywa.
No, dokładnie, tak.
Mój zięć dzisiaj nie miał czasu i dzisiaj babka Bronka, babka Bronka dzisiaj go będzie zastępywała, ale jeszcze musimy poprosić ojca Tadeusza. Ojcze Tadeuszu, wiesz, z Torunia ten ojciec Tadeusz, chcieli poprosić cię o sygnał tam, żeby był dobry sygnał, żeby, żeby ten film poszedł w świat, moi drodzy.
Yy,
Jo, jo, moi drodzy, a ojciec Tadeusz to wie tak, co to jest, nie? Ty wiesz też.
dokładnie tak, ojciec Rydzyk nasz, jak to się mówi.
Ojciec tego, tego właśnie pana właśnie, jo, jo.
Ten, co ma śmigłowiec, ten, co ma śmigłowiec. Tak, tak, tak.
Jo, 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 jo.
No i żabki sklepy, żabki, żabki ma tam, tam parę żabek ma, nie?
No nie tylko, nie tylko, jo.
No.
Dobra, chodź ta tutaj przejdźmy kawałek.
Jak z tą przepustką będzie, babci?
Będzie wypisana dzisiaj. Jak przyszedłeś tutaj normalnie y, sam tak po prostu bez dzisiaj, bez broni jejo, moi drodzy, bo ostatnio to miał taki ten, co ty miałeś ostatnio?
Kosy miałem, kosy, kosy.
Jo, kosę miał na babkę Bronkę tutaj, a babka Bronka powiedziała, że Kaszubowi nie popuści, moi drodzy, jo. Moi drodzy, ja wczoraj oglądałem taki program. Wojciech Cejrowski opowiadał, że jego babka powiedziała, że w chałupie trzymają w szafie Kaszuba ususzonego z jedną nogą, jo, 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 jo. A podobno na Kaszubach to samo gadają.
A to poważna sprawa wtedy z tego wynika.
Jo, to jest sprawa kryminalna, moi drodzy, jo.
Hmm. Dokładnie, dokładnie.
Kaszuby gadają, że trzymają kociewiaka y, ususzonego na strychu, nie wiem czy z jedną nogą, ale w szafie albo na strychu, moi drodzy, a Cejrowskiego babcia trzymała Kaszuba ususzonego z jedną nogą, a dlatego z jedną nogą, moi drodzy, bo podobno jak uciekał, to, to ją właśnie stracił w tym czasie, oni go dopadli, zaciukali i później dawaj go do szafy.
Ciupaga, ciupagami go zaciukali, ciupagami.
Jo, ciupagami, jo, jo, jo.
Tak, tak, tak.
Dobra, Tomek, ty powiedz mi, agent, co u ciebie słychać? Ja nie wiem, czy będzie teraz cię słychać, bo tutaj...
No dobrze, wszystko w porządku, no, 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 co może być słychać? Mam dostęp tutaj, bo miałem przepustkę na trzy dni. Teraz dostanę przepustkę na, na, na sześć dni, podejrzewam.
Skąd ty wiesz?
I będę musiał tutaj sobie chodzić, nie?
Łachudro jedna ty.
No, no, babcia, no tak, no, no na sześć dni tym razem wystawić mnie. No.
Ty, pokaż ten język.
O.
Ja nie mogę, to jest prawda, co Cejrowski mówił, że jego babka mówiła, że Kaszuby mają te włosy na, na, na języku, a wiesz skąd mają Kaszuby ciemne jęzory?
Nie wiem.
A ja żem się dowiedziała ostatnio.
Czarne podniebienie.
Jo, nie, to, to jest taka pomyłka trochę, moi drodzy, bo ja ostatnio byłam na szlaku i się okazało, że jadłam se strawa. Tam kuchenkę sobie odpaliłam i za plecami zaatakował mnie, znaczy chciał mi ukraść kanapkę, Kaszub, tam taki wiesz,
O, no.
te leśny człowiek z Kaszub, jo.
Tak to bywa, tak to bywa, jo, jo, jo.
I ja żem go tak delikatnie tam potraktowałam, miałam knypka, oczywiście tego knypka wyciągnęłam i go wzięłam do drzewa, przywiązałam i on do mnie mówi, jagód.
Hmm.
Bo ja się pytam, skąd ty masz taki czarny jęzor, ty, Kaszubie, ty? A on mówi, jagód. A ja się denerwowałam wtedy.
No. E, jagód to ciężko, bo to zima jest teraz, jagód ciężko zdobyć.
Jo, ale on mówi jagód, ja myślałam, że on do mnie szwargoli po niemiecku. I ja się wtedy jeszcze bardziej zdenerwowałam i powiedziałam, słuchaj chłopie, ty po niemiecku do mnie nie szwargol, bo ja się zaraz y, robię cała zdenerwowana i czerwona i w ogóle i nie ręczę za swoje czyny. No i później on tak mówi, jagód, jagód. No i ja stwierdziłam, że to od jagód, jo, jo, to jest prawda?
Jo, jo.
Jo, to jest cała prawda, moi drodzy. Ludzie z Kaszub mają włosy na językach, a podniebienia mają takie ciemne mają od jagód, jo. To już teraz się wyjaśniło, dobra. Dobra, Tomasz, chodź tu przejdziemy kawałek, bo widzę, że tam chyba ludzie są zainteresowane. Te tubylcy tutaj z tego, z Kociewia.
E, dokładnie, dokładnie, tak.
Kawałek przejdziemy, moi drodzy, bo ja się boję, że oni jak go zobaczą, że on ma takie te język taki obrośnięty, to że jeszcze mu się coś stanie tutaj, moi drodzy, bo ja, ja nie ręczę za moich tutaj pobratańców. Dobra, chodź Tomuś tutaj, bo tam wieje strasznie. Jo, dobra, opowiadaj, co u ciebie słychać, bo babka Bronka nie ma czasu, bo musi iść krowy doić.
No ale w porządku wszystko, jak krowy trzeba wydoić, bo ja wiem, bo krowy są bardzo ważne, bo jak nie wydoi babka Bronka krów, to krowy będą cierpiały. Trzeba wydoić krowy, jak to się mówi. A u mnie co słychać generalnie? No wszystko jest w porządku, w jak najlepszym. Wszystko dobrze, zima się niedługo kończy, jeszcze półtora miesiąca i będzie spokój.
Spokój będzie. I co, pójdziesz do roboty? W końcu?
Tak, tak, jo, jo,
I nie będziesz już tego mojego ziancia naciągał, nie?
jo,
Jo, jo, nie będzie naciągał go na pieniądze. Jezu, jak się... Ja muszę mu powiedzieć zianciowi, jak dzisiaj wrócę do domu, że, że Tomek się wybiera do roboty.
jo, jo.
Jo, ty Tomek, ale powiedz tak trochę prawdy, bo ludzie nie wiedzą. Ty słuchaj, bo coś się zmieniło trochę u ciebie ostatnio, bo taki tam znajomy ci pozwala czasami się przespać, nie?
Y, tak, koleżka pozwala, pozwala.
No, ostatnio taki tutaj znajomy mu się pozwala trochę przespać, tam nie do końca tak może za darmo to je, ale, ale bardziej za darmo.
No tak, no pół na pół, pół na pół, nie?
Ale zawsze to pół na pół, ale ten, ale przynajmniej ten chłop teraz może sobie nie musi tam spać w tym, tym, w tym, w tym kanale, bo tam te dziki przychodzą, jo, ty.
No dokładnie, dokładnie. No siedemnaście ostatnio było, siedemnaście sztuk.
I co, ty wszystkim dajesz jeść?
Tak, ja je karmię wszystkie.
Ja pierdzielę, to babka Bronka taniej wychodzi krowę utrzymać i te trzy świnie, co ja mam tam w oborze.
No to dzika trzeba złapać i jak to się mówi, upiec, nie? Przenośni mówię, bo to nie wolno, bo to pod ochroną te dziki, nie?
Ty, a może pozdrowim tego kierowcę, co z Gdańska?
No.
Tego, śmieciarki.
A tak, tak, bardzo pozdrawiam kierowcę śmieciarki i, i tak, i drugiego, drugiego kumpla, który dał mi kawę ostatnio na gorąco.
Marcina. I tego drugiego Marcina.
Centralne pozdrowienia od Tomasza poprzez babcię Gandzię.
No.
Tak? O.
No dobra, dobra, ale co tam się tam u ciebie jeszcze yy, zmienił? Ty, ja przepraszam, bo ja chciałam pokazać. Zobacz ta. Co ludzie robią? I tu się dziwi, że tutaj dziki mieszkają. Zobacz ta. Jak oni tu przynoszą.
O.
Oni tu...
Żarcie przynoszą, tak, jedzenie.
Oni tu je dokarmiają, wariaty jedne. Jezus Maria, ja wiedziałam, że takie, bo już tutaj taką jedną to kiedyś ostrzegałam, że ja z nią zrobię porządek, ale nie widzę jej.
No, dokładnie.
No, dobra, moi drodzy, co ja chciałam jeszcze powiedzieć? Zdrowa jestem w miarę, ostatnio trochę byłam tam na szlaku, gdzieś w lesie, to wam mówiłam, że, że tam jeden taki Kaszub chciał mi kanapkę ukraść, ale jakoś na szczęście obroniłam się. Ty, ty wiesz, że ja mam dziewięćdziesiąt trzy lata w tym roku.
A tak, dokładnie, dokładnie.
No, no, a tamten chłystek miał, nie wiem, może sorok pięć albo i mniej miał, a ty masz chyba pięćdziesiąt pięć?
Led, ledwo pięćdziesiąt trzy. Rocznikowo.
pięćdziesiąt trzy. To młody jeszcze do mnie, bo ja mam dziewięćdziesiąt trzy, to, to, no patrz ta, patrz ta, a jaka różnica.
No, to czterdzieści lat młodszy jestem, nie? No. No.
No, a babka Bronka taka dzisiaj nieogolona, jej, jo, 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 jo. No dobra, ty, czekaj tutaj, łachudro, bo... Moi drodzy, ja nie wiem, czy nas słychać, bo tutaj strasznie wieje w tym, na tym Kociewiu na granicy.
Dobre mikrofony są, to słychać.
Dobra, mów, co tam jeszcze u ciebie.
No wszystko okej. No co ja mogę jeszcze powiedzieć? No wszystko generalnie gra. Mówię, skończy się zima, wybieram się do pracy, na pewno sezonowej, także już idę, wychodzę z tych rejonów. Babka Gandzia będzie mi wypisywać przepustka, ale to na, raz na jakiś czas, nie?
Babka Gandzia. <laughs> Gandzia to się kojarzy z tymi tam, z tymi tam podobno jak, jak palo, to takie gandzie.
Raz na jakiś czas, nie? No. Także to tak będzie, nie? No wtedy tak, nie?
Jo, zobaczym, zobaczym, jo.
No, no.
A wie ta, że on już trzeci dowód tu zgubił gdzieś na, na polu. Ja szłam tutaj, to tak sobie myślałam, że może znajdę ten dowód, jeden z trzech. A on ten, ten czwarty to tam gdzieś chyba zakopałeś, jo?
Na pewno. Jeszcze trzy karty telefoniczne zgubiłem.
A, trzy karty i te, a czwarty dowód, ten taki aktualny, zakopał tak głęboko, że donieść nie może.
No jo, dobra, ja ci muszę wierzyć na słowo, ty. No dobra, dobra, co tam jeszcze, powiedz mi.
No i wszystko gra, no więcej nic już nie powiem, no bo nie ma co mówić. No wiatr wieje, zimno jest, nie?
Bo ludzie czekają na ten filmik, ty, pytają się ciągle, kiedy będzie filmik z Tomaszem, z agentem Tomkiem, bo ty jesteś teraz agentem.
No to bardzo dobrze, no, no. No, agentem jest, tak, no.
No, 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 no.
<laughs>
Dobra, ja jeszcze raz chciałam pozdrowić i podziękować ojcu Tadeuszowi za, za to, że on ma takie dobre serce i że on, że on nas tak niesie, tak wysoko.
Ryzykowi. Tak, tak. Tak, to jest wielki człowiek, tak, tak.
Jo, wielki człowiek. I jak pojada do Torunia, to wezna cała sakwa pieniędzy, moi drodzy, i ja mu zawioza. Jo, jo, zawioza mu, a co? Ja słyszałam, że on potrzebuje, ty, bo to jego ojciec.
Ta, pieniędzy zawsze.
Znaczy taki ten, przybrany trochę. Ty, ale ty myślisz, że... Ja myślę, że on się chyba ciebie trochę wstydzi.
Ja nie mam pojęcia, tego nie wiem.
No bo ty jednak te, te pieniądze, on, a ty... Czy to nie trochę jednak taka hańba dla rodziny? Trochę je, nie?
No może i tak, no.
No trochę je, jo, jo. Żebyś ty chociaż ten tygodniowo, tak jak on na przykład, nie? Tam te pięćset tysięcy użebrze, nie? No, żebyś ty chociaż tak z, z pięćset złotych miał miesięcznie.
No tak, tak, no.
Ty, tygodniowo, ja mówię, a ten, tylko się nie obraź na mnie. Ja tylko tak babka Bronka tak gada, bo babka Bronka jest podstrzelona trochę.
Nie.
Nie, on się nie obrazi, nie, w życiu. Nie, Tomciu, ty się nie obrazisz, nie?
No dokładnie.
No ale ten, ten ojciec, dyrektor jednak jakby nie patrzeć, on potrzebuje, nie? O, wszędzie się ogłasza, że on potrzebuje i jak babka Bronka pojedzie i zobaczy, że będzie dużo wyświetleń, jak ta antena, bo, bo ta antena musi stać na sztorc, moi drodzy. Jo, jak ona będzie stała, to, to i będzie oglądalność. I wtedy babka Bronka jak będzie, to zapuka tam do te, bo on tam ma takie ogrodzenie niebieskie. Tam trzeba tylko tym domofonem zadzwonić i tam się przeważnie odzywa taka siostra, czy tam kto, bo on sam nie wylezie, nie, ta łachudra nie, bo on, <laughs> bo on tam zawsze mówi, że on nie ma czasu, bo on akurat mówi, że tam w ogródku mówi, że tam te, bo on tam gra, trawę grabi albo tam coś, krowy doi, o, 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 o.
A no tak, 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 dokładnie, dokładnie. No, nie ma czasu, niestety zajęty jest, nie ma czasu, nie ma czasu. No, uh-huh. Tak, jo, jo.
Ale nic, ja tam zaniosę do tej siostry i dla ojca dyrektora cała sakwa pieniędzy, bo jemu na pewno się przyda.
<laughs>
Jo, dobra, moi drodzy, pogadali se. Dobra, Tomek, ty się nie obraź na babkę Bronkę, bo babka Bronka jest podstrzelona dzisiaj i w ogóle dzisiaj babka Bronka jest zdenerwowana trochę.
Aha.
Jo, trochę się zdenerwowałam dzisiaj, bo miałam ciężki dzień. No, a to się później od, wszystko odbija na nim. Jo, jak babka Bronka tylko zobaczy przez okno, że, że tutaj gdzieś się zbliża, łazi po polach, po kociewskich polach Tomek, to od razu bierze po prostu miecz, wybiega bez opamiętania i nie ma tam, zmiłuj się.
I walczy, oczywiście, tak.
No walczę, no co nie mam walczyć? O swoje muszę walczyć, o swoja miedza. Dobra, Tomciu, Ja nie wiem, czy to w ogóle słychać będzie.
Będzie, będzie.
Będzie, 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 będzie.
Będzie.
Jo, moi drodzy, z Panem Bogiem pogadali, pobajdurzyli trochę, jo. Tomek nawet dzisiaj nie, nic nie bajdurzył, on żadnej bajki, bajki nie napisał.
No nie, no nie.
Samą prawdę gadał, jo, jo.
<laughs>
Dobra, moi drodzy, odezwij się następnym razem, jak będzie trochę inna pogoda, inne warunki atmosferyczne, moi drodzy. Pozdrawiamy, do zobaczenia. Cześć, pa, hej, cześć.